Pokażę tutaj Państwu, jak właśnie w celu urozmaicenia jazdy zamontowałem sobie radio takie oto samochodowe do szkutra. Radio prezentuje się bardzo fajnie, nie wyróżnia się na tym oto szkutrze, a będzie spełniało swoją rolę. Także zamontowałem tutaj głośnik wysokiej klasy, który zakupiłem na bazarku. Też on prezentuje się bardzo doskonale. Niech mi ktoś powie, że to nie wygląda fajnie, to będzie w wielkim błędzie. Z każdej strony, jakby nie patrzeć, to jest to fajny wynalazek. Radio z głośniczkiem zamontowane do szkutra. Fajnie, fajnie to wygląda. Sam jestem z tego bardzo rad, z tego montażu.